Królik i zagadka znikających marchewek. Pewnego słonecznego ranka w zielonej dolinie, gdzie wesoło szumiał strumień, a kwiaty śmiało rozpościerały swoje płatki ku niebu, mieszkał sobie królik o imieniu Rufus. Rufus był niezwykle sumiennym i pracowitym królikiem, który każdego dnia troszczył się o swój ogród pełen soczystych, pomarańczowych marchewek. Pewnego ranka, gdy Rufus udał się do ogrodu, aby podziwiać i podlać swoje marchewki, zauważył coś niepokojącego. O rety! Zawołał zaskoczony. Gdzie podziały się moje marchewki? W tym momencie do ogrodu zbliżył się jego najlepszy przyjaciel, żółw Gertruda. Rufus: Gertruda, moje marchewki zniknęły. Czy widziałaś, co się z nimi stało? Gertruda: Nie, Rufusie, nie widziałam, ale jestem pewna, że razem damy radę rozwiązać tę zagadkę. Rufus i Gertruda postanowili przeprowadzić śledztwo. Rozpytywali o marchewki wszystkich mieszkańców doliny, od skaczącej po gałęziach wiewiórki, po leniwie płynącego po strumieniu kaczora. Rufus, zwracając się do wiewiórki: Czy przypadkiem nie widziałaś, kto mógł zabrać moje marchewki? Wiewiórka: Nie, Rufusie, ja zajęta byłam zbieraniem orzechów, ale sprawdź pod ziemią, kto wie, co tam się ukrywa. Wzięli więc do serca radę wiewiórki i zaczęli szukać w ziemi. Po długich poszukiwaniach znaleźli podziemny tunel, który prowadził wprost do norki lisa. Rufus z oburzeniem: Lisie, czy to ty zabrałeś moje marchewki? Lis z uśmiechem: Och, Rufusie, nie musiałeś aż tu przychodzić. Właśnie miałem cię odwiedzić i oddać te marchewki. Znalazłem je na swoim progu i pomyślałem, że to prezent od nieznajomego. Przepraszam za zamieszanie. Rufus z ulgą: Och, dzięki ci, lisie. Cieszę się, że to tylko pomyłka. Gertruda, mądrze: Widzisz, Rufusie, czasami odpowiedzi na nasze problemy są bliżej, niż nam się wydaje. I tak oto Rufus odzyskał swoje marchewki, a cała dolina nauczyła się ważnej lekcji o zaufaniu i pomocy sąsiedzkiej. Od tego dnia Rufus zawsze zostawiał kilka marchewek przy progu lisa, a lis w zamian pilnował, by żadne marchewki już więcej nie zniknęły. I żyli długo i szczęśliwie, dzieląc między siebie nie tylko plony, ale przede wszystkim przyjaźń i wzajemne wsparcie.